Cześć, siemanko. Witam Was serdecznie, witam Was w kolejnym filmie. Witam Was w filmie z magnesu neodymowego. Tak jest, w końcu się doczekaliście, w końcu będzie magnes neodymowy. Jestem w interesującym miejscu, ponieważ po mojej prawej, jak i lewej stronie mamy takie jakby przystanie, takie, no tu mamy taki pomost, pokażę Wam. Niestety teren prywatny, dopóki się nie dowiem, czy nie mogę łowić. Z tej strony też takie miejsce jest dość fajne, też tam połowimy, jeżeli będzie jak wyjść. <laughs> Najważniejsze, gdzie chcę łowić? Chcę łowić tu, gdzie jestem. Stoję, słuchajcie, na moście. Drewniany mostek. I tu chcę dzisiaj łowić. Zobaczymy, co tu dzisiaj wyjdzie. Mam pierwsze przyłapanie. Tam wcześniej nic nie było, tutaj coś się w końcu trafiło. No i zaraz zobaczymy, cóż to takiego. Takie cudeńko. Taki jakiś kawałek, najprawdopodobniej od mostu. Zobaczymy, może coś jeszcze tutaj będzie. No i mamy drugi element, który już się przykleił. Najprawdopodobniej coś podobnego jak to pierwsze. Jakieś tutaj są mniejsze części, najprawdopodobniej od mostu. No jak mówię, jakiś kątownik wyszedł częściowo taki. No dobra. Tu jeszcze zobaczymy, rzucę w takim razie w tym miejscu parę razy, bo tam do końca mostu jest puściutko, nie ma zupełnie, zupełnie nic. Także rzucimy tutaj, może ewentualnie tutaj w ten muł jeszcze z 2-3 razy zahaczymy. No i teraz mamy chyba jakiegoś wkręta, śrubę albo coś innego, czekajcie, nie, bo to jest na niebiesko malowane, coś niedużego, ale może coś fajnego będzie. Tu końcówka. O, dobra, inaczej zrobimy, to trzeba stukać, ale No tu wyszło coś takiego, zobaczcie. Wygląda jak jakiś klucz do czegoś. Końcówka od klucza. No nie wiem. Takie coś. No to próbujemy dalej w tym samym miejscu. No i bach, tak bardziej spod mostu. Kolejne przyłapanko. No na razie takie nieduże są te przyłapania, ale są. Powiem wam, ale są. Co to będzie? Dobra, troszkę opłukane. No i kolejny jakiś płaskownik. Kątownik? Płaskokątownik. Opa. Trawa z powrotem. Tak, to samo co już było tu wcześniej. Jestem po drugiej stronie i mam tutaj też przyłapanie, ale wody leci. A coś stosunkowo lekkiego, niedużego. Ważne, że złapało. No i to samo co poprzednio. No i chyba jeszcze jeden ten kątowniko-płaskownik. Albo coś podobnego. W każdym bądź razie coś jest. Taki mniejszy kawałek czegoś. Jest dalej i jest coś troszkę większego. Kolejny kątowniko, płaskownik, czy jak to tam nazwać inaczej. Opa. No już chyba z piąty już chyba dzisiaj. Cześć, siemanko. Witam Was w przerwie. Witam Was w przerwie między dwoma filmami i chcę Wam coś pokazać. Chcę Wam coś zakomunikować. Słuchajcie, dostałem od Macieja, od poszukiwacza krecika, dwie paczki. Pierwsza paczka prywatnie dla mnie, druga paczka dla Was. Dlaczego dla Was? Ponieważ słuchajcie, szykuje się konkurs. Szykuje się konkurs na 10 000 subskrypcji. Brakuje 415 na ten moment, także dużo i niedużo.
Jeżeli wybije 10 tysięcy, to będzie konkurs. Mam już częściowe nagrody, także mam nadzieję, że trochę Was zachęcą. A przynajmniej tych, co nie subskrybują, bo jak subskrybujecie, no to drugi raz niestety nie możecie wcisnąć przycisku. Ale dobra, mniejsza o to, o tym później. Pierwsza paczka, lecimy, pokażę Wam, co w niej było, ponieważ już sobie ją rozpakowałem, a drugą paczkę otworzymy razem. Także w pierwszej paczce, poza materiałami, powiedzmy, szkoleniowymi, czyli tu są ulotki Minelaba, tu są jakieś dwa magazyny, z tego co widziałem to holenderskie, także będzie ciężko przeczytać. Jest również voucher na 100 euro na zakup Manticora. Czy z niego skorzystam? Zobaczymy, muszę przeczytać, do kiedy dokładnie jest. Dwa czerwone worki. Fajna. Fajna sprawa. I co dalej mamy, słuchajcie? Dalej mamy tak, może tu. Mamy koszulkę. Koszulka poszukiwacz krecik, także będzie w czym kopać, będzie w czym szukać. Jak najbardziej. Dwie sztuki. To z tego co widziałem, to jest komin Minelaba. Już Wam pokazuję. Taki komin składany, dwuczęściowy. Fajna sprawa. Także są dwa, więc jeden sobie wezmę, a drugi pewnie pójdzie na konkurs. Mamy kubeczek. Proszę bardzo. Poszukiwacz krecik. Kubeczek jest sosiasty, ponieważ są tu w nim naklejki, są tu w nim cukierki, żelki, także będzie co pochłaniać. I drugi kubeczek, który Maciej zrobił, to jest kubeczek naszego stowarzyszenia. Zrobił nam wszystkim taki mały prezent, także kubeczek SGE. Mam i ja. I do tego wszystkiego jeszcze dostałem w tej paczuszce takie fajne rękawiczki Minelaba do kopania. Od razu przymierzymy, czy są dobre. I powiem Wam, że wyglądają naprawdę fajnie i naprawdę porządnie. Także pasują. Wykonane są naprawdę, przynajmniej się wydaje, że są wykonane naprawdę dobrze, także będzie w czym kopać. Dziękuję Ci, Macieju. I ta paczuszka to jest na tyle. To była mniejsza paczuszka. A za chwilę zobaczycie, co się mieści w drugiej paczce, co przyszło dla Was. Ale zanim otworzymy tą drugą paczkę, posłuchajcie, zbliża się 10 tysięcy subskrypcji. Mieli się to, coś przychodzi, coś odchodzi, trochę więcej, trochę mniej. W momencie, jak wybiję 10 tysięcy na kanale, odpalamy konkurs. To, co mogę Wam powiedzieć o tym konkursie, to to, że będzie trwał cały tydzień. Będzie trwał 7 dni.
Więcej Wam nie zdradzę. Zdradzę Wam dopiero w momencie, jak uzyskam te 10 tysięcy. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zachęcam Was serdecznie do tego, żeby klikać ten czerwony przycisk. No i teraz zobaczycie pierwsze nagrody, jakie zostały już przeznaczone na ten konkurs. Reszta nagród przyjdzie, bo to, co teraz zobaczycie, to nie jest wszystko. To jest tylko pewna część tego, co będzie do wygrania. Otwieramy. Jest nóż. I sprawdźmy, jestem strasznie ciekaw, co tam Maciej wymyślił, co przysłał, bo szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. No, jeszcze jedno. Dobra. Poszło. Otwieramy. Jako pierwszy czerwony worek. Minelaba wypchany po sam czubek. No i dobra, zobaczmy, co tam ten Maciej nam tu wrzucił. To jest jakaś kartka, to nieistotne. No i słuchajcie, jedną z części nagród będzie również kubek poszukiwacza krecika. I dalej mamy, co dalej mamy? Mamy folię jakąś wrzuconą. A, to folia była między kubkami, tam jest jeszcze jeden kubek. Czekajcie, tą folię wyrzucimy. Wrzucona jest naszywka Minelaba. Co tu mamy dalej? Jest drugi kubeczek. Tu są jeszcze wlepki kolejne do kubeczków. Pakunek tajemniczy. Zaraz go rozpakujemy i zobaczymy, co w nim jest. Co my tu mamy? Tu mamy ulotkę. No, wizytówkę, przepraszam. I no i mamy, dobra, mamy tak, słuchajcie, mamy taki zestaw, czyli rękawice z karabinczykiem i z długopisem. To też będzie do wygrania. Tu jakaś krówka jeszcze wypadła. Co tu mamy? Komin. Następny. Czapka zimowa Minelaba. Także pospieszcie się, żeby jeszcze komuś posłużyła, żeby jeszcze komuś było ciepło w głowę. O cię kurczę, Maciuś, poleciałeś z tematem. Słuchajcie, no i mamy jeszcze torbę zrzutową Minelaba, także taki naprawdę konkretny woreczek, ponieważ to jest torba, jest czapka zimowa, jest komin, żeby też nie było zimno, do tego wszystkiego są rękawice, kubeczki krecika i jeszcze jakiś tajemniczy pakunek w tym oto pudełku. Zaraz zobaczymy, co tu jest, bo ja nie wiem, nie mam pojęcia. No, powiem Wam na grubo. Maciej poleciał na grubo, mamy butelkę Minelaba również, także no, powiem Wam, to taki będzie fajny secik, naprawdę fajny secik będzie z tego.
Ja szczerze Wam powiem, zazdroszczę już Wam. <laughs> To są genialne nagrody. No dobra, spakujmy to i zobaczmy, co się kryje dalej w tym kartonie. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy wlepy. Mamy kolejne wlepki poszukiwacza krecika. I tutaj już widzę wlepki z firmy Mactom, czyli Maciek musiał zasponsorować nam jakieś nagrody z Mactomu. Zobaczmy, co tam się kryje. Czekajcie, kurczę, nie mam miejsca za bardzo. Jest grubo. <laughs> Słuchajcie, jest grubo. To tak, na początek rękawice. Raz, dwa, trzy, cztery pary rękawic. Cztery pary rękawic. No i dobra. A, lecimy po kolei. Patrzcie, jest linka, a na końcu linki jest kotwica, także mamy kotwicę w zestawie z liną. Tu już widzę, że jest druga kotwica, słuchajcie. Tu jest druga kotwica w zestawie z liną. Widzę, że są smyczki dołączone do niej. Także no na grubo, na grubo, chłopie. Poleciałeś. Co my tu dalej mamy? Mamy czapki z daszkiem. Tu widzę, że się walają długopisy jeszcze jakieś. Tak jest, są długopisy. Pam, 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 pam. Patrzcie, kolejne rękawice. Kolejne kupa porządnych rękawic. Jeszcze jeden długopis. Co my tu mamy? Mamy czapeczkę zimową. Czapeczka zimowa firmy Mactom. Także tak jak powiedziałem, słuchajcie, żebyście skorzystali z tych czapek. Bijcie suby dalej, żeby dobiło te 10k, żebyście jeszcze tej zimy mogli połowić w tych czapkach i nie tylko łowić, ale szukać również tymi oto rzeczami. Jest czapeczka. Jeszcze jeden długopis. Zobaczcie, kurczę. Słuchajcie, jest lina. Jest sama lina. Także jeżeli były kotwice z linami, jest sama lina, to domyślajcie się, co jeszcze do tej liny musi się znajdować w tym kartonie. Tajemniczy pakunek. To jest ostatnia rzecz z tej paczki. Wezmę nóż, żeby to rozpakować. Z tego, co jest tu napisane, to jest to magnes. Jest to magnes neodymowy, którym ktoś z Was będzie łowił. Słuchajcie. Magnes neodymowy. Rozpakujmy to.
Na folii jest napis 200 power. No. No jest spakowane. Nie do wyjęcia. Dobra, poszło. Poszło, udało się. Jakaś tapicerka z jakiegoś auta. <laughs> No i dobra, mamy tapicerkę, rzucamy na dół. Otwieramy kartonik. I co my tu mamy? Podstaweczka jakaś. I jest magnesik. Dwa zaczepy. Górny, boczny do wkręcenia. Nie, bo nie będę się teraz tym siłował. I magnes. Magnes 200 power z również Maktomu. Także powiem Wam, no Maciek, opa, niech se to leży. Czekajcie. Maciek poleciał na grubo, jeżeli chodzi o prezenty dla Was na ten konkurs. Magnes z liną, dwie kotwice z linami, masa rękawic, czapka zimowa z Maktomu, czapka zimowa z Minelaba, cały zestaw w sumie Minelaba, bo tam są rękawice, tam jest czapka, tam jest torba zrzutowa. No, na grubo. Także Maciej, szacun, naprawdę szacun i bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, co zrobiłeś, za te nagrody. I tak jak powiedziałem, udostępnijcie film, niech dobije te 10 tysięcy i będziemy losować, będziemy to rozlosowywać, a jak tylko dobije 10 tysięcy, pokażę Wam resztę nagród, która będzie dla Was przeznaczona na tym konkursie. Wyjaśnię Wam wszystkie konkretne zasady, reguły, w jaki sposób będziecie mogli to wszystko zdobyć. Widzieliście, co się znajdowało w jednej i w drugiej paczce. Powiem Wam naprawdę wow, czapki z głów. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Z tego, co widziałem, w część tych rzeczy Minelabowskich Maciek się zaopatrzył w naszym polskim sklepie, także teraz mała reklama. Sklep grosik.pl. Osobiście Grosika nie znam, ale słyszałem, że podobno bardzo w porządku facet, że naprawdę w porządku gościu, także zapraszam. Zajrzyjcie do niego również na sklep, może i Wam coś przypadnie do gustu. Dobra, koniec tego rozpakowywania, koniec tego gadania. Oglądajcie film dalej i pamiętajcie, że konkurs się zbliża. To są Wasze nagrody, które ktoś z Was otrzyma. Dobra, lećcie oglądać dalej.
No i mamy drugie miejsce. Zobaczcie, taki mostek, do którego trzeba prawie 300 metrów iść na piechotę. Także jeżeli wyłowimy coś dużego, no to <laughs> będzie noszenie. No i taki mostek i taki, w sumie nie wiem, kanałek, coś w ten deseń. Chyba nie za głęboki, no i zobaczymy, co tu wyjdzie. Czy w ogóle coś wyjdzie. Szybkich parę rzutów i wszystko się okaże. Od tamtej strony zacząłem wzdłuż pomostu przeszukiwać i coś mi się już przykleiło. Że coś mamy, coś czujemy tutaj. Jest, super, zobaczcie, ceownik. Taki fajny ceowniczek, ładnie, ładnie przyłapał. Tu go już wrzucamy do wiaderka i sprawdzamy dalej, co jeszcze tu się kryje w tej wodzie. Walczę o drugą rzecz. I druga rzecz to taki pręt. Zobaczcie, zbrojeniowy. Udało się go wyjąć. Nie chciał wyjść na początku, no ale udało się. Tutaj w ogóle jakieś mam dziwne odgłosy w tej trzcinie, bo tu jakieś bagna są, nie wiem co. Normalnie jakby jakieś świnie morskie zasuwały. Mamy miecz Luke'a Skywalkera. Zobaczcie. No prawie miecz. <laughs> Prawie robi wielką różnicę, nie? <laughs> No niestety. No i tak to ostatnio bywa. Miejsca fajne, ale puste, ale czyste. I teraz ja nie wiem, czy po prostu ktoś już tu łowił, czy po prostu tu jest czysto. Nie wiem i nie dowiem się tego po prostu. Także tak jak widzieliście, no nie ma co podsumować. Ja tam mam może z 15 kilo, nie więcej, także to nawet na film się nie nadaje. No słuchajcie, no po prostu się nawet na film nie nadaje. Z magnesem będzie tak, że będzie bardzo sporadycznie, słuchajcie, bo ja tu nie mam terenów jako tako do łowienia magnesem. Muszę na magnes jeździć specjalnie, duże odległości robić i no i nie wiem, kiedy będzie, po prostu, no nie chcę was oszukiwać. Na razie chcę atakować wykrywkę, na razie będę latał z detektorem, będę szukał rzeczy obecnych, będę szukał złota, będę szukał monet i tego typu rzeczy. No i oczywiście będę szukał bursztynu. Słuchajcie, bursztyn na ten moment zaczyna się pojawiać i jest to taka moja, powiedzmy, druga miłość. Zakochałem się w bursztynie, strasznie mi się podoba.
Poznaję co chwilę to nowe miejsca, nowe spoty, także bursztyn będzie, czy będą z niego filmy, czy tylko będą posty, nie wiem. Wiecie, ja chodzę za bursztynem w nocy, więc średnio tą nocą coś widać. Postaram się wam robić z tego filmy, ale jak będzie, zobaczymy. Nie obiecuję, być może będziecie musieli czekać na długie, porządne filmy do wiosny, się okaże. Ale na ten moment, tak jak powiedziałem, magnesu nie przewiduję jako takiego, no chyba że uda mi się wyskoczyć na Szczecin i wtedy w Szczecinie z chłopakami coś tam fajnego nakręcimy, ale jak będzie, to się pojawi. Na ten moment, no niestety, dziękuję wam za to, co było, za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Co będzie, się okaże. Na ten moment to wszystko. Trzymajcie się, miłego popołudnia. Cześć.